Cześć, witajcie na kanale MotoModelarz. Dzisiaj kolejne otwarcie pudła, kolejny model od Hasegawy. Jest to S trzy A Viking. Tak się model prezentuje na zdjęciu. Jest to jakaś symbolika E siedem i numer zero zero pięć trzy siedem. Skala jak zawsze jeden siedemdziesiąt dwa. I tak się samolocik prezentuje po sklejeniu. Ciekawie. Długość, moi kochani, to jest dwadzieścia trzy centymetry, a rozpiętość skrzydeł prawie trzydzieści. dwadzieścia osiem przecinek dziewięć. No to tak pudło mniej więcej. Tak pudło gdzieś ma tutaj dotąd trzydzieści centymetrów. To zestaw, powiem Wam, zacny. E, właśnie, ile elementów jeszcze? dziewięćdziesiąt sztuk. Zaglądamy do środeczka. O, oczom mym się okazuje element przezroczysty. Fajna taka okrągła, półokrągła kabinka. Dosyć spory element. Przyrównamy do japońskiego Mitsubishi myśliwca. To ten jest naprawdę spory. Nie otwieramy, żeby nie niszczyć standardowo. Dobra, mięso odłożymy od początku. Kalek, moi drodzy, naprawdę jest tu sporo. Jeśli ktoś uwielbia kleić kalki, to ma tu pole do popisu i to spore. Elementów do wycinania, do nakładania jest naprawdę mnóstwo. Dobra, instrukcja. Instrukcja jest spora. Już Wam mówię, mamy trzynaście rozdziałów i chyba pojedynczo się nie da tego pokazać. Mamy dwóch pilotów, kabinkę. Tak się to, moi kochani, prezentuje. Silniki pod skrzydłami. O, nawet są stopnie do wchodzenia. Fajny bajer. Kółka podwozie otwarte lub zamknięte. I na końcu też rodzaj uzbrojenia, jakie możecie mu zafundować. Spis farb, moi kochani. Macie tutaj wszystkie. Możecie zrobić sobie pauzę i spisać, co Wam będzie potrzebne przed zakupem modelu.
A tu są, tu są, tu są, no tu są. Tu są wszystkie rameczki. To już Wam pokazywałem, element przezroczysty i oprócz tego cztery duże ramki malowania. Moi kochani, pewnie standardowo dwa, tak jest. To jest pierwsze malowanie, Hackers, Hookers, jak zwał, tak zwał. Fajnie, taki pocieszny ten samolocik. I drugie Griffins. Griffins, może tak się to wymawia. Griffins. Jak się kiedyś może nauczę w końcu angielskiego, to zacznę tutaj angielszczyzną zajeżdżać, a póki co szanuję swój język polski. Instrukcje nakładania, ok, wszystko mamy. To mamy, przechodzimy do mięska. To odłożymy. No powiem Wam, że te ramki są spore, zobaczcie. Tu macie centymetry, tu się zmazało. Zdążyłem rozpuszczalnikiem zmazać. Ale to jest mata z sklepu Action za chyba dziesięć czy piętnaście złotych, więc wybaczam jej to wszystko, ważne, że można na tym ciąć. Dobra, wyciągamy folijkę, pudełko i lecimy od początku. To odłożymy. No powiem Wam, że to już jest kolos, nie? dwadzieścia dwa, dwadzieścia, prawie trzy centymetry. No to już jest kawał sztuki. Zobaczcie sobie, porównajcie z tym małym myśliwcem Mitsubishi. Zobaczcie, jaki to jest malutki. A jaki to jest wielkolud. Spód kabiny, tak się prezentuje. O. Spora maszyna. Naprawdę, moi kochani, to jest spora maszyna. To już taka weekendowe sklejanie to raczej nie wchodzi w grę. Bardziej bym się nastawiał na kilka ładnych dni siedzenia po kilka godzin. O, tu jest dopiero, ale to za chwileczkę. Druga część kadłuba. Nie sugerujcie się moimi ręcami, bo ja akurat nie mam dużych rąk. Ale nawet kładąc, to jest po prostu kolos.
Ten model, już Wam mówię, ja go kupowałem na, jeśli ktoś nie oglądał z Black Friday odcinka, to zapraszam, bo tam były wszystkie modele. Ale już Wam mówię, kupowałem to w tych piątkowych promocjach, było trzydzieści procent na wszystkie modele. Za ten model zapłaciłem czterdzieści trzy złote, więc jak na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, możliwe, że w przyszłym roku za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych taki duży model będziecie w stanie sobie kupić. Jak taniej, to jeszcze lepiej. No i to, co Wam chciałem pokazać, właśnie też mnie to zdziwiło. Wielkość skrzydła. Skrzydeł. To jest jako jedno wielkie górne skrzydło. Zobaczcie. Tu jest trzydzieści centymetrów. Tak dla porównania. Musicie mieć, jak to skleicie, to musicie mieć sporo miejsca na meblach, na czymkolwiek, żeby go sobie postawić, bo to już naprawdę jest kawał samolotu. E, plastiki troszeczkę się porysowały, ale mi to nie przeszkadza osobiście. Nie ma jakiejś tragedii. I tu mamy rakiety, bomby i chyba stateczniki jeszcze. Tak. To nie wiem, czy to jest błąd jakiś. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie wiem, czy to podkład tu przykryje. Czy to jest wada fabryczna wypychaczy? Nie wiem. Tych e, nie wypychaczy, tylko tych matryc. Możliwe. No zobaczymy, jak to po malowaniu będzie wyglądać. Dobra, nie będę się tutaj przyczepiał, bo to nie kosztuje majątek. Także moi kochani, za równowartość niebieskiego banknocika otrzymujecie cztery takie tłuste ramki z dużym modelem do zmontowania w kilka dni. Chyba że jesteście naprawdę sprawnymi modelarzami, modelarzami, będziecie w stanie to w weekend zrobić. Super. Zobaczcie na ilość kalek. No powiem Wam, że to jest coś pięknego. Tyle ode mnie w tym odcinku. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw tego lajeczka do góry jako interakcja między nami.
I co? Jeśli masz jakieś pytania dotyczące modelu, napisz w komentarzu. Staram się z reguły po, po kilku godzinach odpisywać, jak tylko wejdę na konto, odpowiem Ci na każde pytanie związane z tym modelem. Jeszcze go nie sklejam, będzie dosyć długo leżał na półce, także podejrzewam, że kilka miesięcy jeszcze go nie dotknę ze względu na brak czasu. Tyle ode mnie. Dzięki. Cześć.